Ja się, ja się w tobie zakochałem, czy ty o tym wiesz? Ja się w tobie zakochałem, teraz przytul mnie. Szybko, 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 nie ma mamy. Szybko, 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 chodź do bramy. Szybko, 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 nie ma mamy. Szybko, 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 chodź do bramy.
Czyli ten imidż broda to synowie, na boso to jest ten taki...
To synowie. Ja od wielu lat chodzę na bosaka, bo to jest bardzo zdrowe i człowiek ma znacznie więcej sił i energii, nabiera odporności też.
Mhm.
No i stopy mu nie śmierdzą. <laughs> Rozumiesz, no? Trzeźwy umysł. Dlatego na dzieciach. Jeżeli dziecko reaguje, to ja z ciebie wydobędę to dziecko, bo nie wierzę, że zapomniałeś, jak to jest tańczyć i śpiewać bez wody. Bo chodzi o trzeźwy umysł, świadomy umysł. To jest, tworzy najlepsze kreacje, nie żadne prochy, woda. To jest bełkot. Człowiek się wtedy poniża. Oczywiście lubię czasem wypić, piję bimber. Cenię sobie bimber z grochu, z sąsiadem pijemy. Nie chodzę po wodzie, ale... Mm, bo to w odniesieniu do tych używek, prawda?
Mam takie pytanie, Jan Bodakowski, portal prawo kropka pe el.
Czekaj, czekaj, Jasiu, ale ja tutaj wywiad dla T A K T V w tej chwili jest. Widzę, że zdrowy tryb życia, jeszcze jakieś yy, ćwiczenia fizyczne, tak?
Tak, porannie. Codziennie robię rano na, po przebudzeniu sto pompek, podciągam się dwadzieścia pięć razy na drążku i staję na rękach za jednym razem.
Za, jed, za, jed, za jednym razem?
Wszystko za jednym razem. Czasem robię dwa razy po sto pompek, jak mam chęć. <laughs> No i co? Drążek, pompki i jeszcze ostatnio wprowadziłem takie ćwiczenia, że na rękach staję, opieram się o ścianę i wyciskam się, bo kiedyś Nicolas Cage w Locie Skazańców, jak był w lochu, w więzieniu, ćwiczył i mi się to podobało.
A to dubler.
Słucham?
To był dubler.
Dubler był? Znaczy jego głowa chodziła w kadrze, ale czy go ktoś ciągał za nogi, to nie wiem, bo całego nie pokazali. Ja robię y, wyciskanie całym ciałem, więc...
A, a za, za, zademonstrujesz?
A, mam pokazać wam, jak to jest, słyszycie, słyszycie? Mam na rękach stanąć i się wycisnąć. Rysiek, słyszysz?
Pokaż. No dawaj.
Pokazać?
Jak mówisz, to... to...
Brawo! Prosimy o brawa!
No.
Człowiek orkiestra.
Orkiestra, tak.
Gra, śpiewa i wyciska.
Kiedy płyta?